No hej, witam was. Tak na początku wam powiem, taki wstępniak zrobię, bo był u mnie kolega dziś i on tam ogląda trochę u mnie, trochę nie ogląda. I przyszedł dzisiaj do mnie, bośmy tam ustawiali Elgato i przy okazji mi odpalił Soulsy i pokazał mi, co pominąłem. Parę rzeczy mi pokazał, które ominąłem, między innymi to, co widzicie teraz w tle. Część sobie dzisiaj zwiedzimy na odcinku, bo już mi chciał, kurde, zbrodniarz, gangryniarz mi przejść, pokazać. Ja mówię, nie, wyłącz to, bo, bo, bo polecisz przez ósme piętro. Bo ja to na odcinek chcę nagrać. A to jedno już zrobił mi poza odcinkiem, że tam jakiegoś N P C uratowaliśmy, że tam pominąłem jakąś lokację sekretną z tym gościem z klatką. No i że tam zabiłem niepotrzebnie jedną osobę, ale to zaraz wam wszystko opowiem na bieżąco. No dobra, jesteśmy po, po takim wstępniaczku małym. Yy, wiem, do czego służył kluczyk, bo już mi menda społeczna zrobiła za mnie i chciałem go po palcach zbić już za to, że to zrobił, ale nie miałem nic ciężkiego pod ręką, dlatego wam tutaj pokażę teraz. To są ludzie w ogóle, z którymi nie gadałem. Też będę tam gadał z nimi zaraz. I on, ten kluczyk za dwadzieścia koła, co kupiłem, tylko jak to się szło, tam chyba. Yy, ten kluczyk, on otworzył tutaj kratkę. Co to za... Co to za... <laughs> Co to było? <laughs> O, coś się zgliczowało. Yy, chciałem wam pokazać. Tylko no, to się gdzieś tu szło, zaś nie pamiętam. Tutaj? Czy nie tutaj? Że tam takie, gdzie w pierwszym odcinku albo w drugim chodziłem i się zastanawiałem, co to za kratka i zdążyłem o niej zapomnieć, a to ważne jest i chcę tam dojść. Tylko cholera. I zaś się zgubiłem. Tutaj? Kto to siedzi tu? Kim ty jest?
Ah, there you are. I wish to trust you.
A, to jest ten piromanta, bo piromantę tam uwolniliśmy w, w tym, w Januszeksie.
Careful you don't.
Bo pokazał mi... Daj księgę.
Yes, yeah. With
Mam tu jakieś książki mu dam. Bo tam znaleź, znalazł i ognisko tam jeszcze, w którym nie byłem w ogóle.
I'm a this I it oh
I on tam go z klatki uwolnił, to tak go uwolnił, że się przeteleportował, ale to mniejsza.
teacher without a
No dobra, ale ja chcę tę kratkę wam pokazać, bo... Jeny, czy to się nagry... nagrywa się dobrze. Ja, ja się muszę kontrolować, bo...
A... No i tak, aha, i dobra, to nim znajdę tego oszołoma, znaczy zabiłem oszołoma jednego, którego nie powinienem, to o nim opowiem, nim to znajdę. Yy, była taka miejscówka w odcinku numer cztery, nawet z kolegą sprawdzaliśmy i się upewnialiśmy, że, czy zjebałem to i się okazało, że zjebałem, ponieważ zabiłem N P C-a, którego zabić nie powinienem. Tam był taki Joel, on się nazywał i to nie jest ten Joel z The Last of Us bynajmniej. I on jakimś tam kapłanem był do zakończenia jakiegoś, coś tam. No i go zabiłem, tak się złożyło, bo nie wiedziałem, że go mam... O, to jest to miejsce. Że mam go nie zabijać, bo on tam mówił, że da, podaruj mi śmierć, no to mu ją dosłownie podarowałem. No i trudno, mówię, tak. Yy, tu mi kolega wziął kości jakieś tam z trupa, tu pokazywał, że tu glitchem wskakiwał, coś tutaj świrował. I tu mi tą kratkę otworzył, to jeszcze na górze mi kawałek pokazał, ale już, już go tego... Już szedłem, nie wiem, po coś ciężkiego do kuchni, się zrywałem, żeby walnąć, żeby mi nie spoilerował, nie pokazywał poza odcinkiem. No i koniec końców się opamiętał nieco. Yy, tu się szło, tu i zaraz wam powiem, gdzie już nie byłem, że na świeżo będę. Tu zgaduję, że można byłoby sk- skoczyć na T T tam i tam jakieś skarby będą. Tak zgaduję, teraz zobaczyłem. Doszliśmy Maksym... Nie, tu nawet nie byłem. Gdzieś na jakiś daszek wchodziłem, tam Snagles był. Do dawania mu tych rzeczy za... Tam jakieś na dole są rzeczy. Ale czekaj, zaraz coś źle polajzłem chyba. Bo jeszcze takie miejsce... Może na ten dach po prostu zeskakiwał, że tutaj jeszcze nie szedł. No i widzisz, kurde, będziesz to oglądał, to się kurwa nie dziw, że ja wkurzony jestem, bo żeś już mi namącił odcinek. Ja już nie wiem. Czy on na ten dach tam jakoś skoczył tym glitchem i tam ten Snagles był. No tam jest taki po prostu ptaszek, co... Bo tu się tak glitchem wskakuje, on tu wskoczył. Tam kości wziął i tam chyba ten ptaszek był, tam mu się... On jest w każdej części Dark Souls, w Demon Souls też się pojawiał, tylko pod innym imieniem. I dobra, jeszcze raz spróbuję. O, udało mi się, nie wiem za którym razem, ale na pewno lepiej niż mój kolega. <laughs> I tutaj się gdzieś do tego chyba Snaglesa szło. Tutaj chyba, o. A, i tu już mu zabroniłem nawet tego itemka podnosić, bo... Tak, i tutaj on tu gada, on w dwójce też był, gada i przy, przynieś mi tam błyszczące coś tam. O, fragment Estusa tu jest i dobrze, że nie podniósł, bo bym nie wiedział zaś skąd go mam. I tutaj się robi tak jak w każdej innej części, zgaduję, że tu się nawet na próbę zrobię, tylko pewnie zapomnę tu potem wrócić. Zobaczymy, spróbujemy mu rzucić może coś błyszczącego, pewnie może to mu rzucę jedno. On to powinien skomentować.
Nie, nie chcę tego. To nie Fiufi, nie Fiufi. <laughs> W każdej części inaczej to mówi. <laughs> Widzicie, i było mi smutno, już mi się humorek poprawił. Dark Souls jest lekiem na depresję. <laughs> Może nie na depresję, ale na gorszy dzień, bo chory byłem dwa dni, się też źle czułem. O, to chyba będzie ten. Pry-, pryzmat chyba w każdej części się dało zostawić, on szczęśliwy będzie, tak? I teraz wam pokażę, jak to działa, żebyście wiedzieli. Musicie wyjść z gry. I jak się zarejestrujecie w grze ponownie, to tutaj się jakiś itemek pojawi. On zazwyczaj jakieś rudy daje, czasem jakąś broń może dać. To wiem, że pełne listy na Wikipediach były wypisane. Na przykład w Demon Soulsach tam też taki unikatowy przedmiot się dostawało do platyny, jeśli się nie mylę. W jedynce tam na początku gry też był ten Snaglis, w dwójce był też niedaleko początku. No a tutaj, dopiero tutaj żeśmy go znaleźli, to zobaczcie, dwa... Chociaż ja to zrobiłem glitchem, a tam się podobno wchodzi jakoś tak, że najpierw trzeba dwadzieścia tysięcy dusz na kluczyk dać, potem tam odkryjemy, co jest u góry. Co to tak się loguje długo? To mieli tego pryzmata w tle? <laughs> No dalej. A ten choral mi bardzo przypomina Mozarta, jest taka... O, nie udało się? Coś się wylało. Że do Mozarta podobna jest ta, ten choralek trochę. Gdzieś nawet na necie go słuchałem, ale nazwy nie pamiętam, bo przeglądarkę zamknąłem. Ale jakiś taki był utwór. No co jest, loguj się, mam cięcie robić. Już na początku. O, pobiera dane, może już będzie dobrze. Jest dobrze, wreszcie. Yy, I tak, o właśnie, na, przypomniało mi się też, że na ekranach ładowania miałem mówić jakieś suchary. Eee, zobaczymy, jak to będzie działać, więc... Zaraz, jakiś taki śmieszny miałem ostatnio. Nie no, nie mam... Dobra, suchar taki stary... Nie, dobra, bo nie będę mówił, bo to już wstyd. Nie przygotowałem się, miałem coś ostatnio w głowie. Albo nie, nie będę tak robił, bo co ja jestem, Ellie z The Last of Us'a? O! Aha, tu normalnie itemek powinien być i co, nie ma go? Coś nie tak chyba zrobiłem. No dobra, w sumie tam pryzmatu mi nie szkoda. I tu powinien się itemek pojawić. W każdej innej części się pojawia, dlatego jestem w szoku, że tu nic nie leży. Nie wiem. Po prostu. Dobra, idźmy dalej. Tam mamy jeszcze do sprawdzenia. Tu nie byłem, bo już mu zakazałem iść, bo już mu tutaj groziłem cieleśnie, że go uszkodzę. Tu można zeskoczyć po itemka, ale jeszcze zobaczę, co jest tu.
Muzyczka się wyłączyła. A tu jakiś olbrzym poł jest. To jest jakiś N P C. A tu mnie w ogóle nie było w tej części. A. Ole wkurwiony tam, ole tam sieknął se w cegły. Taki zły, że musiał w cegły walnąć, słuchajcie. Yy, tam się z tego Iudexa Gundira szło, nie? Chyba. To jest ta arena tam jego. Ja se zlizę tu po itemka. Bo nie wiem, co tu jest. Żar. Yy, co to jest za miejsce? Bo wygląda, jakbym niby mógł tu gdzieś normalnie przeliść. A, a wiem, tu jest ten. Tu był ten itemek, co tam ten pieseł go pilnował chyba, tak? Czy to tu? Nie. To tam niżej. A tu są takie bonusowe skarby. Eee, coś tam mrugało, tak? Tu bym już nie schodził, bo tam będę musiał na okrętę iść, a nie chce mi się. Idziemy na tego N P C-a. Ten jaki... O, się najebałem, kurwa. Z tego bimbru mogłem nie pić. Co ten stary cap mi dał, kurwa. No właśnie, niedługo będę recenzował grę jedną. Będzie wstępniak z Januszem. Mam już w głowie go niemal całego ułożonego. Ale grę jeszcze muszę splatynować, dopiero na Very Hardzie ją skończyłem. Także jeszcze nie zdradzam. Ale Janusz powróci. Teraz była przerwa na Elgato i w ogóle. Ty za to ja tu miałem dostęp od początku. Tylko ja to pominąłem jakoś chyba. Eee, to tu jeszcze jest Explore. No, ty coś tu pawiana świrujesz. A on katanę ma. Jak Satsuki z Demon Souls. A tak jebał tą kataną groźnie. Ale mocno bije, mocno. Dobra, przyparłem go do muru. Yy, co ja chciałem zrobić? A. Dobra. Uchigatana, to jest ten, tak jak w każdej części. Strój mistrza, rękawiczki mistrza. To ciekawe, co to był za mistrz, że on mnie musiał atakować, że... Nie wiem, nie mógł mnie pouczyć, tam coś powiedzieć. Dobra, to tu wejdę. Nie można otworzyć tej strony. Dobra, to trzeba tam się na górę z powrotem dostać, ale tutaj odkryłem sporo rzeczy. Tego z tą Ushikataną pewnie bym nie zabił na początku gry, a teraz poszedł luźno, bo no powiem, znaczy mocny, na tym poziomie moim nie był mocny teraz, ale jakbym tu przyszedł za pierwszym razem, to pewnie bym mnie złoił mocno. Także nie, o tym mi kolega akurat nie mówił, ale się zajałkałem. <laughs> I o tym nie wiedziałem, teraz to sam odkryłem przypadkiem. Ale idziemy teraz tu, co mi tu chciał pospoilować. I tego. Tą windą pojedziemy do góry, zobaczymy, co tam się będzie działo. Czy w dół pojedzie, bo zwykle jak mówię, że do góry jedziemy, to ta winda się okazuje, że w dół. A tam niby można było. O, tam jeszcze jest co zwiedzać, słuchajcie. Yy, zastanawiam się... A, tu są te murki chyba, czyli tam jest ozdoba tylko. Bo normalnie by gracze tam wskakiwali, tam by coś było, ale tam moim zdaniem nic nie ma, skoro te murki są. Yy, tam były te itemsy, tu można byłoby niby też spaść na te groby, skakać. Tam se spady dać. Yy, ale ja najpierw jadę na górę. Tam pod windą może być też jakieś przejście, bo to w Dark Soulsach tak bywało czasami. W jedynce na przykład na początku. Yy, dobra. Tutaj coś ten. Ja zawsze muszę alternatywną ścieżkę najpierw sprawdzić, bo to... Nie byłbym sobą po prostu. No i serio lazłem tu po nic? Czy tam w tym From Software nikt nie pomyślał, żeby tu dać nawet chociażby niknącą duszę i ona chociażby, że byłaby niczym, to by cieszyła, że jest sekretem, który się odkryło, no wiecie. No to jest, nie wiem, do recenzji na pewno nie powiem, że to jest minus, ale jest to zmarnowany potencjał częściowo, bo w innych Soulsach to tam by już normalnie jakaś znajduszka sobie by była, a tam nie ma nic. Tu coś pod tym dzwonem jest, coś mam tu... Dusza strażniczki ognia. W jedynce tymi duszami się ulepszało Estusa. A tutaj co ta dusza by dawała? Trzeba przeczytać, gdzie ona będzie. Gdzieś tu powinna być, nie? Dusza strażniczki ognia. Może to klucz jest? Tu. Która wróciła z otchłani. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Wygląda z opisu na pierwszy rzut oka, jakby on, ta dusza miała przywołać jakiegoś bossa. A w jedynce właśnie tymi duszami się Estucha wzmacniało, pamiętam. Tu niby można byłoby zeskoczyć, ale czy to nie jest to samo miejsce, co ja tu łaził wcześniej? To chyba to, tak? Yy... Mam wrażenie, że to jest itemek do bossa. Się przekonamy może niedługo. Zjadę tam na dół, po tych trumnach poskaczę. Może mi się uda, bo tam na dole coś też jeszcze było. I wrócimy sobie do tego.
Sorry, friend.
Some places are better left alone, you know.
Jezu, przeklikałem nie chcę. Patches, to ty?
Sorry, am I a tad too late?
Czy to Patches jest? To on tu wrócił. <laughs> No to Patches jest! <laughs> W Demon Soulsach był, nas dwa razy więził. Znaczy raz nas uwie- chciał uwięzić, drugi raz yy, skopał z górki do takiego grobu jakby. W jedynce Patches był w grobowcu, w katakumbach, w dwójce... Gdzie był w dwójce Patches?
Have no fear. Besides, you're surrounded by...
Nie, w dwójce go chyba nie było. A teraz w trójce się jeszcze pojawił. To on pewnie tą strażniczkę ognia zabił, bo to jest taki szuler, taki matacz. I w ogóle. A coś czuję, że ja tam mogłem se spadydnąć po tamto najpierw. No dobra, tu jeszcze se zejdę najpierw. I tak tam nie wrócę. Pewnie zejdę tam, obejdę tego Patchesa, bo on czeka, aż my umrzemy i on z, z naszego truchła skarby pozbiera, bo to jest taka szumowina właśnie. I, i go tam okrążę, on będzie przepraszał, pewnie jak zwykle itemki da. Pierścień Estusa. Co on da? Znaczy domyślam się, że albo zwiększa użycie Estusa, albo życie Estusa, jakby odnawianie. Yy, pierścień Estusa. Gdzie on jest? O. Wię- zwiększa liczbę odnawianych przez butlę Estusa pyży, ale on waży trochę. Na razie nie potrzebuję. Później może założę. A, to jest ta kratka, gdzie stał ten... Ten samuraj. No tam itemka pominąłem. Ja i tak się tam wrócę, bo idziemy tego Patchesa tam mu nagadać, że, żeby sobie nie myślał, żeby tak mu wolno i to przyniesie korzyści. Czego ja te życie straciłem w ogóle? Nie wiem, nie zwróciłem uwagi nawet. Dobra. Już wiem, jak tam iść. Idziemy mu tam nagadać. On na pewno stąd nie zniknie, bo on by zniknął raczej dopiero jakbym wyszedł stąd i wszedł. Ale i tak zgaduję, że on by tam stał. Że Patches robi pułapki na ludzi, ale takie zazwyczaj właśnie nieprzemyślane. Jest to ciekawa właśnie postać, co przez uniwersum Souls... Patrzcie, zniknął, nie ma go. A jednak. Zniknął sobie stąd. No. Chyba że do góry wszedł. Może nas szuka. Jadę, sprawdzę. Ha! Bo to... Bo gdzie on mógłby uciec tak naprawdę? On, on na pewno zniknął, ale tak logicznie jakby miał uciec, to mógłby tu wejść do góry, zobaczyć, czyśmy nie umarli. Za nami po grobach raczej nie... Chyba że on patrzył na nas przez te kratki, tak? To mógł też niby zeskoczyć. Nie, no nie ma go. Tam jest gniazdo Snuglesa. Widzę je stąd. A równo se tam mówił. Ładnie, centralnie równo na środku. <laughs> Perfekcjonista jak ja.
Dobra. A jeszcze wiem, jak to zrobię z tą windą. Bo zapomniałem przecież o tym jednym prostym triku, który odmieni wasze życie. E-book niedługo. <laughs> Stajecie, tak? Winda jedzie i możecie sprawdzić, co jest pod nią, bo czasami się zdarzało w Soulsach, że były sekrety, a tutaj nie ma nic. A jak tam wleść? Czy tam skok wiary taki zrobić na to i se spadydnąć? No chyba tak to wygląda. Dobra, próbujemy. To skakanie w tych Soulsach jest takie właśnie... Jo! A! <laughs> Ale stałem tam już przez chwilę! <laughs> I to się da zdobyć! <laughs> No! <laughs> To się da zdobyć, słuchajcie. Idziemy tam. Już ja nie odpuszczę, co wy. A o co z tą mgłą tu chodzi? Czemu ta mgła tu jest? Nie rozumiem. I tu jest mgła! O co chodzi? Czy tam jakiś boss się pojawił? Jest Patches.
Ah, oh, you're a... Now, hold your horse. I'll come clean. I did you wrong. I didn't mean... You, you get these urges, running the business and all, and you know what I mean.
<laughs> Gada tak samo.
You're alive, after all.
Przebaczę ci, bo dasz itemka.
Fantastic. I knew you'd understand. The heart of a lion.
A, możesz sprzedawać, nic nie dałeś. Włócznie. Ma zbroję Sigmunda, to on go opierdolił. I pewnie trzeba będzie mu tę zbroję kupić, przynieść. No to się wyjaśniło.
Can't find anything in my
Pewnie mógłbym go zabić i zebrać z niego. I ciekawi mnie, czemu ta mgła zeszła. O co tu chodzi z tą mgłą? Nie rozumiem tego. A tu jest jeszcze drabina jakaś, że tam się też gdzieś wliź da. Tu jest, słuchajcie, ten... Bo w ogóle jak mój kolega mówi, że to jest Firelink Shrine z jedynki, że to niby to samo jest, a jakoś mi się tak nie wydaje. Nie mam pojęcia, możecie napisać. A może ja jeszcze zrobię taki sposób, że... Tu se zlizę. Bo tu ta drabina była, nie? Tu... Ej, ja wiem, ja zepsułem z tym pryzmatem. To tu trzeba było mu położyć, pewnie. Tutaj dopiero. Tak. Ram pam pam pam. Dam ci ten pryzmat teraz. Wyrzuć. Jeden. Dobra. Nie to? O, nawet powiedział teraz. Nie chcesz pryzmatu. Pewnie duszę będzie z bossa którąś można mu dać, bo tak chyba też było w innych częściach. Estusa ci nie dam, może żar chcesz? O nie, nie ten przycisk. Wyrzuć jeden. Bo żar jest, migoce się, nie?
Nie. To nie fiu fiu, nie ram pam pam pam. Yy... Co to za krzok? Mocno zwiększa kondycję. Pigułsy? No nie, bo ja to źle robię. A taką duszę chcesz? Nie to chciałem zrobić. <laughs> Ja nie umiem grać w to dzisiaj. Śmieci wiem, że mu się w jedynce chyba dawało. On śmieci lubił. Będzie ram pam pam pam? Nie. W jedynce śmieci brał i coś dawał. W dwójce były śmieci, co rzeczywiście były śmiećmi, bo nie dało się w niczym użyć. A tutaj? To, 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 nie wiem, może rzeczywiście bez przedmiot, przedmiot nie do użytku jakby. Monetę chcesz? Będzie ram pam pam pam, czy nie ram pam pam pam? No to co ty chcesz? Co jest ram pam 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 fiu fiu fiu? Może ta gałąź? Co tam migocze w tle? Widzicie to? Nie, mi się zawsze jakieś eksploity muszą przydarzyć. Jakieś bugi. No dobra, czekaj. Coś taki nerwowy. A może tu coś? Rudę jakąś może mu dam. Broń głębin. A weź se to może. Będzie ram pam pam pam? No nie chcesz nic, to spierdalaj. Tracisz mój czas. Jeśli nie chcesz, nie umiesz się handlować, to się nie handluj. Yy, sprawdzam. Tu coś może... Tu jest jakby coś z tyłu jeszcze. Tu nie byłem. O, i widać, że nie byłem. O nie! Stój, przestań! Nie! No nie wierzę. Dobra, ja se po nią wrócę tu potem. A ona tutaj jest, jak jest ta drabinka. Ale czy coś tu jest jeszcze? Aha, to jest ten dach. I tu był ten, ten, którego się go przestraszyłem. Na początku ninja. Samuraj. Dobra. Idę spróbować tego itemka zdobyć. Duszę odzyskam. Chociaż tam dwa tysiące chyba było tylko, nie? Ale ja latam jak oszołom po tym Firelinku dzisiaj. Ale dzisiaj będzie taki odcinek z tej lokacji właśnie, bo... Bo tutaj naprawdę jest dużo interesujących rzeczy. Ja tam może sobie potem zerknę, co ten Snuggles chce dokładnie. Bo tam jest jakaś lista konkretnych przedmiotów, jak to w każdych Soulsach, co on tam chce.
A tutaj nie wiemy, czego chce. Hmm. A jakoś inaczej tam. Nie, no tam trumny są, tam się raczej nie wskoczy. To trzeba tak sfarcić po prostu i tam wpaść. Próbuję jeszcze raz. Udało się! No, o, myślałem, że nie będę mógł podnieść. Szatę strażniczki ognia, to nie dla mnie zupełnie, ale by mi leżało na serduchu, że tego nie podniosłem. I teraz pytanie, czy ja tu bezpiecznie... Nie, ja muszę się wyleczyć. Jezu, mało życia mam. Tu już bym nie przeżył tego. Ole mnie siekło. Uch. Dobra, Firelinka mamy tak powiedzmy oprócz szczurki, jaszczurki zrobione. Patches, od Patchesa pewnie te zbroje będę musiał kupić. No nie załamuj się, będzie recenzja plus platyna, obiecuję. Który już to odcinek z rzędu. Ale obiecuję, tak? Będzie GreedFall na pewno. Pogadamy sobie z tymi tutaj. Gdzieś tu były takie ziomki nowe, co się tam... O, ci tak się tu kryją. Ten jeden był strażnikiem tej tej chyba.
Oh, and we, we spoke before. I'm well pleased to we reached the cathedral. The monastery is filled with I a pilgrim
Aha, to są ci z przymierza chyba. I oni tu przyleźli. A i ten co mruczy, co mówić nie umie. Ale tu jeszcze był jakiś jeden taki fajtłapa chyba. Co tu było? Ty mi kogoś przypominasz. Lucatiel z Mirry normalnie, bez kitu i tak samo się podpierała.
Unkindled bone. How fast on the trail then these red eye. Use them to pillage embers and briefly what else are unkindled ash?
A. To jest jakiś N P C P V P, że chce, żebyśmy tam zabijali ich.
Pillage embers, what else?
Dobra, to cię mam w dupie. Rozumiem, mógłbym cię zabić, ale jeszcze nie będę tego robił. Ty jesteś tym, tym co zawsze mówi jakieś protipy takie, i że nie damy rady i ha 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 hi hi hi.
All good. Fortune I'll be able
Yy, idziemy sobie Estucha zrobić.
Ah, just what?
Przy... Wzmocnij Estusa. Coś tu mogę wzmocnić. Migocący. I... A tu muszę te dwie zdobyć. Łuk sobie ulepszę, bo łuk jest lepszy od kuszy, z tego co już też z kolegą przedyskutowali. Duże odłamki zmarnowałem. No dobra, ale łuk się przyda. I tak. Tutaj też duże. A i zmarnowałem tam niechcący, dobra. Yy, tak. To jeśli już mamy te prawie pół godzinki tu, z tego co widzę, ja jeszcze pójdę, ubiję tę jaszczurkę. Tam pewnie migocący tytanit będzie.
I zaś tu się pogubiłem, jakie, jaka ta lokacja jest taka, przynajmniej dla mnie początkowo jeszcze nieczytelna. Bo jak tu iść? Tu znowu ta mgła jest, o co z tą mgłą chodzi? O co tu chodzi z tą mgłą? I znika zaś, tak jakby nie wiem co, o co w tej grze chodzi. Ten Patches tu siedzi i się chowa? Chowa. Później ten, ten pancerz Katariny kupię od niego. Oddam, rzucimy do studni Sigismundowi, bo zgaduję, że o to właśnie chodzi. A ta jaszczura była tu. Aha, bo tu można było zgliczować. Ale nie, bo do Znaglesa i tak by się nie dostali. Czyli po te kości się ludzie gliczują tylko, nie wiem. Tak dziwnie. Nie ma jej? Ona zniknęła na dobre? To tak one naprawdę tu nie, nie wracają, jak z ogniska się wróci? O kurwa. No tego się nie spodziewałem. Dobra. Ja na dzisiaj kończę. Do następnego, cześć.